Turbo rozbudowany symulator. Symulator tak imersyjny, że pozwala ci się zagłębić w świat i w pełni poczuć możliwości wcielenia się w postać policjanta, dobrego gliniarza, złego gliniarza, jak tylko chcesz. Sandbox pełną gębą. Zapewne pomyśleliście o GTRP, ale powiem wam, tu się pierdalnijcie, bo chodzi o Police Simulator Patrol Officers. Ogrywaliśmy jakieś pół roku temu, w zeszłe wakacje, jeśli dobrze pamiętam, i tak się okazuje, że deweloperzy tej gry czujnie stali na baczności, aby do gry dodać jak najwięcej kontentu, więc wracam i ten piękny mężczyzna, który tutaj już czeka na to, aby przypilnować, żeby służyć, żeby chronić, żeby pałować. Nawet się uśmiechnął, zobacz normalnie na samą myśl o tym pałowaniu. On już wyrusza na miasto i zobaczymy, co giereczka ma do zaoferowania, bo podobno całkiem sporo.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G2A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram, The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję.
Och tak, kolejny dzień służby. Jak zwykle zaczynam dzień od papierologii, nudnej papierologii. Trzeba wypełnić te wszystkie formularze, inne wnioski, odrzucić, przypieczętować i zapieczętować najlepiej w teczce, której nigdy nie otworzę. <laughs> Nie mogę w ogóle z jego rąk, jak to wygląda. Kto tak pisze na klawiaturze, że w ogóle się nadgarstki nie ruszają i cały czas w tym samym ułożeniu są dłonie. Nie no, fantastycznie to robisz, nie zmieniaj się. Dobra, Edek, wstawaj od tego biurka. Mamy tutaj poważne rzeczy do zrobienia. <laughs> Nie no, ten chód, ta pewna mieszanka pewnego twardziela oraz kogoś, kto ma totalnie nasrane w gacie. Tak mniej więcej wygląda ten chód. O, siema, cześć Grażynka. Trochę mnie w pracy nie było, właściwie to kilka miesięcy, ale zastanawiałem się, czy ta kawa nadal aktualna. To jak, może po służbie? Co ty na to? Dobra, to jesteśmy umówieni. Boże, co tu się dzieje? Jak się obrócił? Ty... <laughs> Nie, nie będę patrzył w kamerę. Proszę nie kamerować policjanta! Nie, nie, nie będę. Proszę schować kamerę, bo spałuję. <laughs> Ach, kolejny dzień. Brighton Police. Znajdujemy się w ogóle Melting Pot North Point. Jest to nowa dzielnica, która została dodana przez deweloperów. Niestety nie miałem żadnych patrolów do wyboru w nocy. I trochę mi z tej przyczyny przykro, bo jednak liczyłem na to... O! Przekroczenie prędkości, podręczny zatwierdź. Ta, czekaj. Zaakceptuj! Szybko! <laughs> Jak on biegnie. <laughs> Bo jakbym zobaczył policjanta, który w ten sposób biegnie przez miasto, to bym się nawet trochę przeraził. Tak? Co się stało? Oskarż o wykroczenie. Dokładnie! Jakiej pomocy? Słuchaj, gościu, ja tutaj wiem, że był spożywany <laughs> alkohol w miejscu publicznym, ale tym razem dam ci tylko pouczenie. A chłop tak, kurwa, o co chodzi? Nie, oficerze! <laughs> Jeszcze podziękował, nie mogę z tego. I to jest kultura. Od razu widać wyższość AI nad graczami, kurwa, GTA RP. Tu dziękuję, proszę, jest szacunek do oficera. A nie tylko, kurde, od razu tapa bym dostał i tyle by z tego było. Ej, dobra, bo my musimy na tą interwencję biec. Szybko! Szybko, czym prędzej, mamy 300 metrów i niestety nie mogę sobie pojechać samochodem, bo okazuje się, że za każdą słówkę... Właśnie odebrano ci pierwsze PP, ponieważ twoje działania podczas zdarzenia były nieprawidłowe. A, idź pan, kurde. Człowiek się stara całe życie i tyle z tego zawsze. Biednemu to zawsze wiatr w oczy i chuj w dupę i taczkę gruzu, żeby nie było luzu. Ale niestety nie możemy nawet jeszcze własnego radiowozu mieć, bo okazuje się, że za każdy dzień służby dostaje się gwiazdki, a tych gwiazdek mam tylko dwie, a żeby mieć radiowóz potrzeba 14, więc no trochę przypał generalnie. <gasps> Matko jedyna, co tu się stało? Witam serdecznie. Starszy podkomendant Mariusz Obciągpała. Czym mogę pomóc? Testy na trzeźwość. Dmucha pan. <laughs> Jak mu pokazuje. Dawaj, dawaj, byku. Kurwa, trzeźwy. Dlaczego pan jest trzeźwy? Co ma pan na swoje usprawiedliwienie?
Without using a turn signal. That's very dangerous, officer.
No, baba za kółkiem, to wiele tłumaczy. O co możemy go oskarżyć? Coś takiego. Skradziony samochód, nie? I jeszcze z panią sobie tutaj pogadamy. Testy na trzeźwość. Najpierw dmuchamy, później rozmawiamy. Nieważne, pani jest trzeźwa. A może narkotyki i oczy jakieś takie zapiździałe? Dobra, jednak nic nie ma, bo minusowe wartości.
I definitely used my turn signal, officer.
Przesłuchaj. Okej, ona twierdzi, że... Czyli słowo przeciwko słowu tak naprawdę. Gościu, jeszcze nie skończyliśmy! Stop, kurwa! Oskarżenie o wykroczenie w postaci... Przekroczenie w miejscu niedozwolonym. O właśnie, nie jest pan na chodniku. Proszę bardzo. Wszyscy tak robią? O, w takim razie, no to muszę tutaj, że tak powiem, dać panu mandat. A nie, nie mogę. O, ty, zobacz, jak zabierają. Jaki Miras tam siedzi w ogóle. Kurwa, dawaj to auto na tą lawetę, ile mogę czekać. No, miłego dnia, trzymaj się. A tamta baba już poszła sobie, ta? No dobra, jak baba już poszła, no to trudno. No, niech będzie. No, co tam pani mówiła? Witam. Może jakieś przeszukanko? Proszę bardzo, tak pani robi, nie ma problemu. Pani mi dzień dobry powiedziała. Fidget spinner i pendrive. Przeszukano bez O kurwa. Dobrego dnia, jednak nie miałem nakazu. Uciekam. Spożywanie alkoholu w miejscu publicznym. Kto tutaj wali wódę? Tutaj! Halo! Proszę pani, kurwa, tutaj trzy osoby w sobie jakby stoją. Proszę się rozejść! To jest kamuflowanie podejrzanego! Natychmiast! No, nie ma problemu. Mam nadzieję, że dobrą osobę tutaj. Kurde, złomu! No nie wytrzymię! Dawaj mi tego! Natychmiast! Proszę się natychmiast rozejść! Natychmiast! Koniec tego zgromadzenia! Wyjść z siebie natychmiast! Obywatele! Liczę do trzech, jeśli tutaj się nie rozejdziecie, to koniec tego dobrego! Ale już! Taser, taser, taser! O, dobra. Ta typiara chyba spożywała alkohol. A nie, tej to chyba dałem. Dobrze wykonana robota, tak mi się wydaje. Tym razem wam się upiekło, następnym razem będzie broń ostra, broń palna, rozumiecie? Żadnych takich rzeczy, że chowacie się w sobie, obywatele. Oficer Mariusz obciąg fiut. Wszystko tutaj pilnuje.
<gasps> Koniec służby, tracisz wszystkie punkty, co skutkuje zwolnieniem ze służby. Jak to? Chyba do szefu przeczytał te maile o tym, że stejzowałem 10 cywili i przeszukałem babę, która się do mnie uśmiechnęła. No dobra. Cześć Grażynka. To wpadnę po służbie, no. Wiem, że wczoraj już miałem to zrobić, ale no, szefu mnie wydalił z pracy i muszę jeszcze raz odpracować dzień. Wiesz jak jest, no. Trzymaj się. Ta osoba właśnie wyrzuciła śmieci, ale... Brać ją! Szybko! Co jest z tobą?
Can you please help me out?
A, teraz mam ci pomóc, tak? Nie ma problemu. Tylko że najpierw dostanie pani tutaj wykroczenie w postaci zaśmiecania. Gówno mnie to obchodzi, że nie masz tyle pieniędzy. A teraz czy mogę pomóc?
Excuse me, officer. I'm looking for the giant head monument. Do you know where it is?
Jasne, nie ma problemu. Po tym jak już pani dałem mandat za to, że pani zaśmieca. O, wielka głowa tutaj, proszę bardzo, akceptuj. Zły kierunek. O kurwa! Interakcja. Mandat za złe parkowanie. Pozycja i ustawienie. Zły kierunek. Proszę bardzo. Mandacik wypisywany. Ej! Tam jakiś kasztan przechodzi, szybko! Kurde, nie ma chłopa. Kurde, zgubiłem tego chłopa gdzieś. A było przechodzone w niedozwolonym miejscu, widziałem to. Ej! Na czerwonym! Halo, stój! Nie wiem, jak ich zatrzymywać, cholera. Stanę sobie na środku skrzyżowania. To wydaje mi się jak bardzo mądre, bardzo mądra zagrywka. Nie wiem, jak dawać mandaty, więc zrobię zdjęcie. Bardzo dobrze. Proszę jechać dalej. Przekażę to szefowi po prostu. Rejestruj przekroczenie prędkości za pomocą radaru ręcznego. Nie, no tutaj nikt nie przekracza prędkości, to jest jakaś bzdura generalnie, no. Kurwa, ten jak kopci, ty, co jest grane? Jak ja mogę tutaj interwencji jakiś dokonać? Z auta, ale już. Nie! Stój! Stój, złoczyńco! Na czerwonym świetle, proszę bardzo. No nic, muszę to tak zrobić. Pani wysiądzie natychmiast. Kurwa, nie reaguje. A ty co? Dawaj dokumenty. Straciły ważność, za to wykroczenie może wystawić mandat lub ograniczyć się do pouczenia. To dwa mandaty będą, nie ma problemu, proszę bardzo. Oskarż o wykroczenie, przejście w miejscu niedozwolonym, o $25. I pan zaczekaj, jeszcze chwileczkę.
Really?
A, za dużo.
That is so much money.
Aha, zabawna sprawa, że pan mówi, że za dużo, bo tak się też składa, że ma pan nieważne dokumenty i to będzie drugi mandat. No i teraz to może pan się obrócić i wypierdalać.
All right, free to go.
Hello, officer.
O, witam, witam, witam panią. No, niestety ostatnio dostałem reprymendę od szefa, że nie mogę przeszukiwać każdej kobiety, która do mnie powie dzień dobry, więc ma pani szczęście. A właściwie to nieszczęście, jak tak się nad tym zastanowię. Ta osoba właśnie... Gdzie? O ty! Proszę pani, przechodzenie w niedozwolonym miejscu, ale dzisiaj będzie pouczenie. O! Meldunek! No, można? Można, kurde, raz się trafi jakiś band. Ledwo go złapałem. No, czyli generalnie rzecz biorąc, no to tak powyżej 305, jak jeżdżą, to przypał. <clears throat> Gdzie? Ta baba, ta baba! Interwencja, zaśmiecanie.
I always use a trash can.
Hi, officer.
A, czyli jeszcze pani kłamie. Dobra, jasne, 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 nie ma problemu. Jeszcze za kłamanie to podwójny mandat powinien być.
Hi, officer. Could you help me out, please?
I don't have that much money.
Zaraz tam do ciebie przyjdę. Ta osoba jest chyba bardzo rozzłoszczona. W dupie mam tą osobę. Czego?
I'm trying to find the motel.
Może być problem z motelem, powiem ci szczerze. Dobra, wyślemy go do komisariatu. Taki mały prank.
Thanks for nothing, officer.
No, dzięki za nic. Ciekawe skąd wiesz, że jest komisariat. No jest problem, tutaj nikt nie przekracza...
Meldunek! Dobra, weszło, 40 jechał. Dobra, mamy już drugiego. No i to mi się podoba. Ej! Ejże! Proszę pani, wykroczenie, przechodzenie w niedozwolonym miejscu. Pouczenie tutaj pani daje. Tylko pan policjant może tutaj porządku pilnować i w takim miejscu przychodzić. Ale gdzieś, kurde, zgubiliśmy tego gnoja, co wyrzucił tutaj gdzieś śmieci. Dobra, o, <laughs> jeszcze raz i to. Halo, proszę pani, tak zatrzymuję. I tym razem, proszę pani, niestety będzie mandat. <laughs> No, niestety, co mogę poradzić? Za wolno pani zeszła z tej drogi. Pan policjant porządku pilnuje. Meldunek pieszy sprawuje. Jak się zdarzy, to mandat. Jak przypierdoli, to z tej zera. Jakiś wypadek? Ło kurwa, baby rozy... Halo! Stój! Testy na trzeźwość, natychmiast! Dmuchaj. <gasps> Nie wiem, jak jest dozwolona ilość alkoholu. 008. O, 001, no to dozwolona dawka. A może jakieś narkotyki albo coś takiego? O kurwa. No i masz przejebane. Wszystkie tutaj idziesz do więzienia, pierdzieć w pasiak. Dzieci? Nie róbcie narkotyków i nara, że tak powiem. Proszę pani, co się stało? Wezwij karetkę. Zdjęcie pani jeszcze zrobię do mojej prywatnej kartoteki. Karetka ogólnie w korku chyba stoi, z tego co widzę. Ale Czesiu chyba będzie pierwszy, dojedzie tutaj na miejsce zdarzenia. Wezwij transport zatrzymanych. O, proszę bardzo. Nie wiem, czemu aż tam <laughs> zaparkował. Czemu on se nie podjedzie? Co jest grane? <laughs> Ale widzę tutaj też, że prawie jak GTRP. Gdzie dostałeś? Gdzie dostałeś? W kamizelkę. Dobra, wspaniale, zajmę się tym. Ej, nie widać naszych. Jak zwykle. To akurat 1 do 1 jak w GTRP. O, jadą chyba. <gasps> Przyjechali. Zaba. Siemano Andrzej, siema, siema, cześć. Zawijamy typiary, słuchaj. Pod wpływem narkotyków, stawiała opór, rabunek, współudział, kradzież, włamanie, wszystko jej wlep. No i kolejne zwycięstwo amerykańskiej policji. I tak miała pani duże szczęście, że najpierw pytaliśmy, a nie najpierw strzelaliśmy. Bo generalnie to tak mamy, że najpierw strzelamy, później pytamy. Widzimy się na komisariacie. Andrzej, ja się przebiegnę. Wiesz, jak nie lubię samochodów. Proszę bardzo, podsumowanie naszego dnia. Noah J. Jones. Odblokowano nowy element, odblokowano nowe narzędzie. Lizak policyjny. Wow. Race drogowe. Okej, z tym będziemy mieli trochę zabawy. Poszukiwano podejrzana osoba. Dobra. Oooo. No i teraz to będzie się działo. Odblokowano nowy rewir, Stare Miasto. O kurwa, ale się zrobiło, co? Stare Miasto, radiowozem i w nocy patrol. Ojoj, nie wiem które. Radiowóz czy w nocy? A nie ma radiowozem w nocy? Nie ma niestety. Dobra, radiowozem, niech będzie. O, kolejny dzień służby. Wspaniałej służby, ale tutaj widzę, no ten komisariat, to jakiś chyba administracja wygrała jakiś nowy interior na serwer. Znaczy nie, nieważne, pomyliło mi się. Na szczęście punkty CP nam się odnowiły. Nasz szef ma bardzo krótką pamięć i to, co przeskrobiemy jednego dnia, nie liczy się już następnego. Jak Janusz tutaj przyszedł, jak tłumaczy, zobacz.
Panie kochany, co tutaj się dzieje? Kurwa, ukradli normalnie na budowie, nie ma tego i tamtego, kurwa.
To ona taka smutna. A no tak, bo miałem z nią iść wczoraj na kawę i ją wystawiłem i teraz jest smutna. Dobrze, 1-0 dla mnie. <gasps> Jest mój radiowóz.
Ty, a jaki ryk silnika? Ty, ale przerąbane takie pilnowanie ten. Pilnowanie tutaj po... Ups. Ej! Ej! Ale już, śmierdzielu! Halo, prowadzę 1080 za pojazdem! O, dobra. Staję tutaj, kurde, na środku jak szef. Witam, rozmawiam, interwencja wobec kierowcy, przekroczenie prędkości.
Quite sure that I respected the speed.
A ja jestem pewien, że gówno prawda. Mandat. O, mój prawnik, o proszę, kurwa. Ciekawe, czy z urzędu, czy taki normalny. O, zbyt głośny silnik. <gasps> Co jest, kurwa? No jedź, jedź, proszę. Ale coś się jej zepsuło. Ona się tutaj zatrzymała, ona nie musi się zatrzymać, albo nie. Ej, bo ta baba się zepsuła. Halo, babo, natychmiast. Mam zbyt głośny silnik, proszę zjechać na pobocze. I włączyć te światła. Szybko, wysiadaj z auta. Strzał ostrzegawczy, strzał ostrzegawczy, wysiadaj z auta. Najpierw strzelamy, później pytamy? Proszę bardzo, panie szefie. Ostrzegawczy był. Nie, no nieposzanowanie życia było, nie poddała się. Jebać. To był kolejny odcinek serii Police Officers Patrols. Jak chcecie kolejny odcinek, kiedy zrobimy sobie nocną służbę, nie ma problemu. Macie to jak w banku, to wiecie, co musicie zrobić. Łapeczka w górę, komentarz, te klimaty. Do następnego. Elo. Puu.